Obok inżyniera Eugeniusza Kwiatkowskiego, osobą taką zasłużoną dla Gdyni, dla portu gdyńskiego, był oczywiście inżynier Tadeusz Wenda, pomysłodawca w ogóle budowy portu w Gdyni, jak później, jak również później wieloletni kierownik budowy portu w Gdyni. I w, w tej gablocie, w tej aranżacji pokazujemy pamiątki związane z inżynierem Tadeuszem, Tadeuszem, Tadeuszem Wendą, które otrzymaliśmy w większości od jego, jego syna. Są to dokumenty, dowód, między innymi dowód osobisty, listy pisane w związku z pracami nad budową portu Gdyni, jak również jego popiersie, do, dyplom Orderu Legii Honorowej, który otrzymał we Francji. W pobliżu tej aranżacji również znajdują się kopie planów i projektów, które inżynier Tadeusz Wenda wykonał w czasie budowy portu w Gdyni.